A to polityk zwany pieszczotliwie bestią lewicy, wiceszef hazardowej Komisji Śledczej Bartosz Arlukowicz. Dzień dobry.
No ale pan zaczął, no ale pan zaczął. Dzień dobry.
Nie, człowieka poznaje się po tym, jak zaczyna.
Bestia. No, siedzi facet uśmiechnięty przed panem, pan to o mnie bestia, bez sensu.
A to moja wina, że bestia lewicy o panu piszą? Czy pańska wina? To pańska wina, proszę pana.
Jaka moja wina? Ja jestem facetem uśmiechniętym, życzliwym, lubię ludzi, no.
Pcha się pan przed kamery, pcha się pan przed mikrofony, to piszą o panu bestia lewicy.
Pan mnie zapraszał, nie ja się wpychałem.
A wie pan, gdzie jest Rycho?
Nie mam pojęcia. A o który Rycho w ogóle?
Sobiesiak oczywiście.
Nie mam pojęcia, gdzie jest Rycho Sobiesiak, nie znam Rycha.
Skoro... A, a ma pan jakiś pomysł na to, jak ściągnąć go przed oblicze Komisji Śledczej?
Mam pomysł, kogo o to poprosić.
No, kogo?
No to są odpowiednie instytucje i służby w państwie, które powinny to zrobić i tyle, no.
Myśli pan, że odpowiednie służby są zainteresowane pojawieniem się Rycha?
Ale w dobrym państwie służby nie mogą być czymś zainteresowane czy nie, tylko wykonywać interes państwa. Ja liczę, że ta, w takim, takiej Polsce żyjemy, tak? Że, że, że nie służby decydują, czym są zainteresowane, a czym nie.
Dogadał się pan z Platformą, żeby w komisji sekować PiS, prawda?
A ja sekuję PiS? Nie zadam ani jednego pytania o PiS, ani jednego.
Dotychczasowe wieści dochodzące z komisji dotyczą głównie Gosiewskiego, Draby, Jurgiela, Miro, Rycho, Zbycho kompletnie nie istnieją.
To są to wieści, których, których słuchacie i które chcecie przekazywać. Ja pytałem wczoraj bardzo intensywnie.
Nie, nie, to są wczoraj, ale wczorajsze przesłuchanie ministra Boniego, czy spotkanie z ministrem Bonim, bo to formalnie jeszcze nie było przesłuchanie, dotyczyło głównie Gosiewskiego, Draby i Jurgiela. Jak to się dzieje?
No i pan, to, to może zależy od różnicy głosu, tak? Bo jeżeli posłanka Kempa mówi trochę głośniej, szybciej i agresywniej ode mnie, to być może ją lepiej słychać. Ja zaś pytam o rzeczy, które mnie interesują w procesie tworzenia polskiego prawa i to robiłem.
Czy jest tak, że Kempa się interesuje Mirem, yy, Platforma się interesuje Gosiem, a pan się interesuje wszystkimi?
Tak możemy to podzielić. Totalizatorem i G T E chem.
A lewicą się pan interesuje, bo i ona ma jakieś grzechy hazardowe na sumieniu.
A które grzechy? Ja nie mam problemu, możemy je wyjaśniać. Już dwa razy...
Pamięta pan takie nazwiska Jaskiernia, Błochowiak, Wikiński?
Ale pewnie, że pamiętam. Błochowiak nawet znam, siedzę, z Wikińskim siedzę, wczoraj rozmawiałem z nim.
To są ludzie, które, którzy jak wybuchła ostatnia afera hazardowa, byli w jej epicentrum.
Ale jaka afera hazardowa? Dwukrotnie wyjaśniała to pro- prokuratura, nie było żadnej afery. Ale jeżeli ktoś ma jakiekolwiek wątpliwości, to podkreślam jasno. Jesteśmy gotowi, możemy rozmawiać też o lewicy, nie ma żadnego problemu, nie ma żadnych tajemnic.
I jak to się dzieje, że te informacje, które docierają z komisji, dotyczą głównie polityków Prawa i Sprawiedliwości?
No tak to się dzieje, że dzisiaj język debaty publicznej należy do Platformy i powiedzmy sobie to jasno, tak? No Platforma rządzi dzisiaj państwem, ma największą ilość przedstawicieli w tej komisji, wybrała sobie szefa, szef działa tak jak działa, no, no, no mamy język debaty.
A biedny, a biedny mały misia Arłukowicz nie może z tym nic zrobić.
Problem... A kto powiedział, że jestem biednym małym misiem? To dopiero się, się okaże, czy nie mogę z tym nic zrobić. Dopiero zaczynamy, tak? Ja swoją rolę jakoś w tej komisji widzę i ja, i ja pokażę po tych dwóch, trzech miesiącach, gdzie leży problem. Bo problem leży zupełnie gdzie indziej niż w tym miejscu, o którym dzisiaj mówimy. Problem nie jest w Rychu, Zbychu czy, czy Mirze. To są tylko elementy tej afery. Problem jest w systemie tworzenia polskiego prawa i wpływie ogromnych korporacji na to prawo.
A jak to się dzieje, że pierwszą księgą wyjść i wejść, której żądacie, jest księga wyjść z kancelarii prezydenta?
A to proszę pytać tych, co żądają tej księgi. No już...
No dlaczego pan nie zażądał księgi wyjść i wejść z kancelarii premiera?
Dlatego, że na razie, dlatego, że na razie nie uważam, że księga wyjść i wejść z kancelarii prezydenta jest najważniejszym elementem tej sprawy. Najbardziej mnie w tej chwili interesuje działalność lobbingowa paru firm i wpływ jej na proces tworzenia prawa we wszystkich ekipach. Proszę zwrócić uwagę.
Firma, firmy lobbujące za wideoloteriami działały już w rządzie PiSu, Platformy Obywatelskiej. I tu trzeba dojść do sedna.
A zaraz, a, a w rządzie S L D?
Dojdziemy do tego. Moment, moment, moment.
Bo ja doskonale pamiętam, kogo te firmy woziły przy pomocy swoich odrzutowców.
Moment, moment, moment.
A pan pamięta?
Trzeba... Nie, ja nie pamiętam, bo ja wtedy, wie pan, na studia byłem.
No to radzę, radzę sobie przypomnieć, bo to byli politycy związani z, dzisiaj z S L D i Lewicą.
E, e, przypomnę sobie, przypomnę sobie. Powiem panu, powiem panu tak. Jeżeli są jakiekolwiek problemy w którejkolwiek z ekip, trzeba to wyjaśnić jasno i precyzyjnie, bo celem tej komisji jest zmiana systemu tworzenia polskiego prawa. Powtarzam to powielokroć.
A powie pan otwarcie, że ten wyznaczony komisji termin, czyli koniec lutego, jest równie realny jak, nie wiem, lądowanie kosmitów?
Wie pan, no, wydaje mi się, że lądowanie kosmitów jest bardziej realne.
To kiedy skończycie?
Ja nie wiem, kiedy skończymy, ale jak, ale jak słyszę posła Karpiniuka, który mnie rozśmiesza do łez, kiedy wychodzi w swojej życzliwości, mówi, że jak trzeba będzie, to o dwa tygodnie przedłużymy działanie komisji, no to ja rozumiem intencje, tak?
Pociągniecie do kampanii prezydenckiej, rozumiem. Realny termin jest jaki?
Ja myślę, że trudno to dzisiaj powiedzieć. Nie chciałbym dzisiaj jakoś określać się ścisłym terminem, ale wiem tyle. Zostałem zarzucony taką ilością dokumentów, zostałem tak ukochany przez rząd, um, uduszony przez przytulenie, że ja, żeby przewieźć te dokumenty, które teoretycznie powinienem przeżyć z komisji śledczej do swojego pokoju, muszę wynająć Meleks. E, inaczej nie da rady.
Może pan jakichś silnych kolegów poprosi, albo silne koleżanki.
Nie, pożyczę tego Meleks od polityków PiSu, bo oni mają wprawę.
Skończy się pańskim zdaniem przed kampanią prezydencką, czy kampania prezydencka przeminie, a wy cały czas będziecie przesłuchiwać?
Znaczy, ja myślę, że skończy się, dlatego że Platforma Obywatelska stwierdzi, że nic się nie dało wyjaśnić, koniec kropka, zamykamy komisję. No mają większość, mogą stwierdzić wszystko, no mogą nawet w czwartek przegłosować to, że jest wtorek i nie ma problemu, no.
To a propos kampanii prezydenckiej, płacze pan nocami w poduszkę, patrząc jak Lewica szuka swojego kandydata na prezydenta?
Ja nocami czytam teraz, więc w ogóle rzadko płaczę.
Te dokumenty, które pan przewozi meleksem.
No niestety, niestety. Rzadko płaczę w ogóle. Parę razy płakałem, ale to nie z powodu polityki.
A jakby pan płakał, to ze śmiechu czy z żalu?
Ale z jakiego powodu?
Z powodu poszukiwań kandydata na prezydenta.
Ale pan mnie pyta, jak ja bym płakał, no i mówię, że nie płaczę.
A uważa pan, że to jest kompromitujące? Napieralski mówi Kwaśniewska, Kwaśniewska mówi nie chce, Napieralski mówi Cimoszewicz, Cimoszewicz mówi nie chce.
Nie, to nie jest kompromitujące. To jest normalna debata prezydencka, która się toczy, a nie jest kompromitujące to, że Tusk mówi, że nie wie, czy będzie startował, Komorowski, wczoraj Nowak mówi, że Bartoszewski.
Tragifarsa.
To nie jest kompromitujące?
Nie.
A, a to, co się dzieje na lewicy, jest kompromitujące, a w Platformie nie jest. No to, to, to wasze zdanie, no.
Tak, bo, bo tam więcej osób chce, a u was nikt nie chce.
A kto to panu to powiedział?
No widzę.
No, a to pan, to pan, to pan wyciąga.
Siedział tutaj Włodzimierz Cimoszewicz, mówił nie chce.
No ale...
Słyszałem Jolantę Kwaśniewską, ona mówi nie chce. A Napieralski cały czas mówi, no musimy ich kogoś znaleźć.
No, no, no ale, no ale niech pan zapyta Szmajdzińskiego, panią poseł Szymanek-Deresz, pana posła Kalisza, czy nie chcą. No to może chcą, ja nie wiem, no.
Kalisza nie mogę zapytać, bo Kalisz ma tak zwany ban na media, czyli nie może się odzywać teraz.
A ja, ja rozmawiałem przedwczoraj chyba z posłem Kaliszem, wie pan, i odzywał się.
Ale w mediach?
Nie, o komisji, o komisji. Ja,
No właśnie, bo pan rozmawiał na korytarzu sejmowym, a on w mediach teraz nie może występować.
wie pan, <clears throat> ja, ja mam swoje zadanie do wykonania. Komisja śledcza, wyjaśnienie tego, co się działo wokół afery hazardowej. I chcę to zrobić. I chcę to zrobić dobrze i nie będę się rozpraszał na inne tematy.
A ma pan jakiś pomysł na kandydata Lewicy?
Ale już rozmawialiśmy o tym tyle razy. Lewica wykreuje swojego kandydata w odpowiednim czasie. I Lewica musi przeprowadzić tą debatę, którą prowadzi dzisiaj. Debatę prezydencką i wizję.
Ale jak? Jak go wykreuje? Siłą, rozumiem.
Ale co, co pan mnie pyta? Czy co, że kogoś weźmiemy za garnitur, wypchniemy i powiemy idź startuj?
Takie mam wrażenie, tak.
Osobiście znam paru polityków, którzy bardzo chcą startować. A podstawą wygrywania wyborów jest chęć wygrania wyborów.
To kto bardzo chce startować?
A to niech pan poszuka. To pana zadanie.
No nie, pa, pan mówi, że osobiście ich zna.
Lewica jak podejmie decyzję, to panu powie.
A chyba, że...
Jak pan chce wiedzieć wcześniej, to niech pan szuka. To fajne zajęcie w ogóle, podchody takie.
A Szmajdziński to dobry kandydat?
I to jeden z świetnych kandydatów, bardzo dobry.
Najlepszy? A on chce? Pańskim zdaniem to, to jest jeden z tych, którzy chcą?
Nie, jeżeli pan chce, to przekażę telefon komórkowy do pana marszałka Szmadzińskiego, to pan go zaprosi i zapyta, dobra?
Dziękuję, próbowaliśmy go wczoraj zaprosić, nie mógł.
No to dlatego dzisiaj ja jestem, że on nie mógł?
Nie, nie, nie.
No, no to próbujcie, no.
Ale, a, ale próbowaliśmy i nie może.
Takie wasze zadanie.
Bielecki, Bielecki odszedł z P K O do rządu, pańskim zdaniem?
Ja myślę, że tak. Myślę tak, że to jest przegrupowanie polityczne Donalda Tuska. Donald Tusk wykonuje parę teraz w ostatnim czasie ruchów politycznych, które oceniam jako przegrupowanie polityczne. Wybiera się do pałacu. Um, próbuje mówić o konstytucji. Oczywiście puszcza taką informację, która pewnie od jutra już będzie znikała z, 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 z mediów. Szykuje swojego następcę, który nie ma żadnego zaplecza politycznego. Jednocześnie daje gwarancję no, jakiegoś tam w miarę odpowiedzialnego rządzenia.
I tym następcą, następcą będzie Bielecki.
Ja myślę, że te ruchy na to wskazują.
Bartosz Arlukowicz, dziękuję bardzo.
Dzięki.